No. Jaki spięty!
Wszyscy łapy w górę!
Dzień dobry kochani, słuchajcie, my jesteśmy właśnie w Poznaniu i z tego miejsca będziemy rozpoczynać naszą traskę do Las Palmas, pojedziemy na surfing. Ostatnio jak byliśmy, to y, nie wstawiłam żadnego vloga, więc teraz zobaczcie, jak to wygląda i jakie to jest zajebiste i może też się tym zajebicie. A my jesteśmy właśnie w domu u Antka i jest tu też Drylos i będziemy razem wszyscy jechać na lotnisko do Berlina jakoś za godzinę. Jezu, jak tu ładnie! Możecie się przywitać do vloga.
Siema.
Siema.
Ja, ja tak randomowo się stoję za tym.
Siema. Siema normalnie.
No pochwal się, no już się pochwal.
No dobra, to jest, to jest, to jest moje auto. I... No po prostu.
Ale bardziej, ja mam też coś takiego, że...
P O V.
Wychodzimy do samochodu i jedziemy.
Jedziemy.
Chce ktoś szybkiej siku?
Guess who's in Berlin? Ooh.
Oliwia powiedziała, że nie lubi opium po prostu i że wkurzają moja muza.
Dobra, Dobra.
No tak było, <laughs> potwierdzam.
Ej, obstawcie, ile to jest.
O.
To?
No nie no.
Trzy dychy jak nic.
Man!
Zapalcie, vloga nagrywamy.
O.
Trzy dychy?
Trzy dychy myślę.
Ja obstałem, że trzydzieści cztery.
Bo dowiemy się, jak będzie na...
A, Ja obstałem, że trzydzieści cztery.
no. Ja obstawiam trzydzieści sześć.
trzydzieści, trzydzieści dwa.
Może być. trzydzieści dwa to w ogóle dopuszczalny dla bagażu.
No, trzydzieści trzy. Widzisz to?
To było fajne.
Widzisz? Gran Canaria.
Gran
Gran Canaria, właśnie tam jedziemy.
I...
Tyle w temacie.
No, dawaj. Ja mówiłam trzydzieści cztery.
Ja mówiłem trzydzieści jeden.
trzydzieści? A ty ile mówiłeś?
No powiedziałem trzydzieści.
Ja, ja mówiłem trzydzieści trzy przecinek jeden.
Nie spodziewałem się tego, naprawdę.
Ja też to on mnie tak bombił. Stara, to jest czterdzieści kilo. Czyli ty wygrałeś, Drylu, tak?
Yes, sir.
Brawo, gratulacje.
Kupiłem za dużo tego bagażu. Kupiłem bagażu na sześćdziesiąt kilo. Przeliczyłem się.
A ile zapłaciłeś?
Nieduże.
No dawaj, zaśpiewaj nam twojego hita.
Ja ten bounce. Widzicie tu gdzieś furę?
Co za gość. Do kogo macha Oliwia?
Tam idzie.
Dzień dobry. Słuchajcie, to już się tradycją chyba stało, co?
Ej, super.
Ale zajebani wszyscy.
Jak energia?
Super, dzisiaj bo spędziłem jedyne dziewięć godzin w aucie.
Okej. A wyspany?
Pff, jak zawsze.
To było ogólnie... Ej, to nawet jeszcze nie był tour dress code, ale jechaliśmy wtedy do Łodzi na Sound Clasha i ja jechałem z Aleksem, bo coś mi się stało w nogę i musiałem prowadzić jego auto <laughs> i nie jechałem z innymi.
I wtedy e, Alex założył aparat, dopiero go pierwszy raz zobaczyłem z tym aparatem i jak się uśmiechnął, <laughs> to powiedziałem, że wygląda jak, jak Randall z potworów i spółki.
Zaraz wam pokażę Aleksa dla porównania.
I właśnie do niego podejść i powiedzieć, żeby się uśmiechnął tak szczerze.
Czekaj, idę. Aleksik, uśmiechniesz się szeroko. No Drylos powiedział mi twoją ksywę, Randall, i mi pokazał tą fotę i kurwa serio masz taki...
No.
Trzeba wejść albo z przodu, albo z tyłu.
O. Bilecie normalnie?
Tak.
Sprytny tata, nasz wakacyjny tata.
Tylne drzwi my mamy. Chodźmy.
Wjeżdżamy jak do siebie.
Dobra, misiaczki, do zobaczenia.
Widzimy się in Las Palmas.
Yeah. Jesteśmy.
Lampa jak co? Lampa jak skur...
Lampa jak kurczyn.
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, bo to każdy...
A, czyli robimy takie...
Słuchajcie, jako influencerzy, tiktokerzy właśnie siedzimy tutaj od piętnastu minut i nagrywamy TikToki. Co robimy? Wytłumacz teraz, jaki content będziemy kręcić.
E, teraz y, po prostu wpisałem na TikToka surf <laughs> i nagrywam do soundu surf.
Okej, jakbyście się zastanawiali, jak szukamy pomysłów na filmy.
Dokładnie tak.
Myślałem, że sami macie, wiesz, że jeden pokój i wiesz, salon.
Bardzo ładnie.
A jeszcze Gabi i Miłosz tutaj.
Łazieneczka. Ładnie, ładnie. A kto to przyszedł?
Yo, siemanko.
Siema.
Hola amigos, ¿qué pasa?
I ładnie w ogóle.
Dziękuję bardzo.
No, ja wybierałam.
Udało ci się przewieźć coś?
O. Ej, słuchajcie, tak idziemy sobie, rozmawiamy z Tadzikiem i doszłam właśnie do wniosku, że jest tutaj szesnaście osób, w sensie teraz jest osiem, będzie jeszcze Gaba z Miłoszem dzisiaj wieczorem i potem jeszcze druga cała ekipa sześciu osób, czyli będzie nas szesnaście, co otwiera nam możliwości na przeróżne gry. Już w tamtym, dwa lata temu tutaj byliśmy w dwanaście osób i graliśmy na przykład w Diabła. I też już wiem, że będziemy w to grali, także super, cieszysz się? Wow! Wow! Jak będziecie chcieli przyjechać się nauczyć surfować, to naprawdę bardzo, ale to bardzo wam polecam Las Palmas. Super warunki, zobaczcie ile surferów, zaraz wam pokażę. Idziemy obczaić, jak to cenowo wygląda z dechami teraz w tym roku.
Last day would be? Uh, eight, eight.
Siema, Kryciak Joe! <laughs> Jak tam?
Elo. Dobrze, no właśnie schodzimy, siema.
A już byliście?
Tak, bo dzisiaj jest siemano.
Ciężko.
Jest kosa.
Przyszliśmy do takiego naszego miejsca, z, jak wtedy tutaj byliśmy i nie jest takie dobre jak kiedyś. Jest nam przykro.
No, jest, nawet bym powiedział, że jest srogo mocno chujowe.
Mieliśmy dzisiaj iść pływać, ale chyba rezygnujemy, bo... Znaczy zobaczymy.
Kto rezygnuje, ten rezygnuje.
Rezygnuje?
Ja nie rezygnuję na przykład.
No man. No nie ma lipy, kurwa.
No dobrze.
Wstajemy na surfing. Zrobiliśmy sobie drzemkę, ale tak wszyscy mieli zapał. Zaraz wam tutaj puszczę klip, jak Tadzik mówił, kto idzie, kto nie idzie, ten nie idzie.
No.
Wstajemy, żabciu, na surfing.
Jesteśmy już na plaży i my tłumaczymy tutaj wszystkim osobom, co jeszcze nie byli, jak mniej więcej trzeba wstawać na desi.
Archie, rozgrzeweczka, ja zaraz do ciebie dołączam.
And there are rocks a little bit, or?
No, like here it's he, here is safe. There are like big rocks.
Ekipa styrana.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy po pierwszej sesyjce. Ja jestem tak przemęczona już, chociaż jeszcze zaraz wejdę do wody, ale warun dzisiaj jest no strasznie ciężki. Ale i tak bardzo fajnie tęskniłam za tym i parę razy mi się udało wstać, także jestem zadowolona na takich w porządku falach. Jak po dzisiaj?
Bardzo fajnie. Mam...
Ale spodziewałeś się, że tak będzie, czy spodziewałeś się czegoś innego?
Spodziewałem się, że tak będzie.
Czyli nie jesteś niczym zaskoczony.
Nie, jestem bardziej zaskoczony ilością wody, która napłynęła do mojego organizmu. Mam mega dużo.
Ale wiesz, jak będziesz miał nosek oczyszczony z zatoki?
No ja wiem, wiem, no ale żebym nie miał klątwy faraona, jak zawsze mam, kurwa.
Nie, klątwa faraona to jak zjesz inną, na przykład owoce albo jedzenie, z, które nie jest przystosowane do twojej flory bakteryjnej w innym kraju.
A to nie jest z wodą?
Z wody też to może
Też chyba.
Nie, ale to nie jest z, z morza czy z oceanu, to jest y, woda z kranu w innych krajach, na przykład w Egipcie.
Ale srakulca też można dostać po tem.
No.
Po wodę, no.
Po słonej wodzie?
No w chuj, no przecież ja zawsze jak byłem na kajcie, to ja zawsze mam kurwa taką srakę później, że to jest chuj, nie?
O, to cieszę się, że jesteśmy w innym budynku. <laughs> A ty? Jak się czujesz?
Mi się średnio podobało.
No, kolega najgorszy był z
Chciałem więcej.
Jutro.
grupy, nie?
Ja nie mam najgorszy.
Dobra, jutro pokażesz Aleksik, co umiesz, tak? Jula?
Pomidor.
Podobało się? Pomidor.
Wstyd jak
Nie, no co wstyd. Były naprawdę dzisiaj ciężkie warunki i tak fajnie, że Jula spróbowała, bo się stresowała, więc naprawdę bardzo dobrze poszło.
Dobra.
I Grylo, no takie oczy czerwone.
Ja się zjarałem, ślizgałem się, kurwa, tak? Tak mi się podobało właśnie.
Drylu jest highest in the room, kurwa.
To jest taki zajarany, kurwa.
Jestem taki zajarany, kurwa, tym pływaniem.
Dobra, Archie, jak ty się czujesz po pierwszym dniu pływania?
Ja się czuję dobrze. Myślę, że złapałem, złapałem dwie fajne falki.
No, moim zdaniem ogólnie szło ci dzisiaj najlepiej z nas wszystkich.
No to wiadomo. Ale no warun masakra, no mieli, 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 no. Fale zamykają się po prostu naraz.
No.
Nie ma jakby możliwości nawet takiego jakby slope'a, nie wiem jak to inaczej nazwać.
Tak.
No, tak było.
Ja chciałam powiedzieć wam, dziewczyny, że wiecie, co jest najgorsze dla dziewczyn, jak surfują? Ja miałam dzisiaj taką sytuację, że parę razy
Po prostu fala za falą się nakotliły i wszystkie włosy w takiej tafli na buzie. A ty przed chwilą się kotłowało przez piętnaście sekund pod wodą, wynurzam się i nagle nie mogę złapać oddechu, mam taką barierę z włosów i to jest najgorsze. I się dzisiaj zestresowałam tak raz, no ale już miałam tak rok temu, więc wiem, że jakby nic się nie dzieje, ale musisz po prostu zachować spokój, bo wtedy ja jestem od razu jak... I nagle czuję kamienie i mówię, kurde, zaraz jeszcze walnę w kamień, e, zaraz rekin, zaraz walnę w kamień.
No. Rekin.
No akurat o rekinie dzisiaj nie myślałam, więc dobrze, że mi przypomniałeś.
<laughs>
No, ale ogólnie jestem mega podekscytowana, pomimo że mega mało spałam i byłam zmęczona, to dużo mi to dało takiego... Yeah.
No.
Słuchajcie, kochani, ja się właśnie ogarniam, Archie już się ogarnął i poszedł do sklepu. Jestem z niego tak dumna, bo zrobił tak dowolone zakupy spożywcze i ja zawsze mówię, że tego nie wziąłeś, tego nie wziąłeś. I chłop zrobił teraz idealne zakupy spożywcze na wyjazd, serio. Dobra, słuchajcie, to jest mój outfit na dzisiejsze wyjście na miasto. I piszcie w komentarzu, jaka ocenka tego outficiku. Ja myślę, że niestety tym razem was zostawię w domu, bo jest już ciemno, bym musiała wziąć jeszcze lampę, ale jak coś się ciekawego zdarzy, to się nie martwcie, bo nagram wszystko telefonem. Buziaczki! Pan wyciągnął Aleksa, żeby mu pomógł w sztuczkach. W ogóle pan mega robi fajne rzeczy, naprawdę. Jaki spięty idzie! Ale on musi to zjeść, bo przegrał właśnie w grę coś tam od ilu do ilu.
Zrób większy, stary.
Musisz przerzuć, musisz przeżuć.
Jaki to jest dla ludzi, no. A tam to głosie?
Słuchaj, zaraz gaba wlatuje. Ona, ona.
A bo to wasza wspólna nuta.
Dawaj. Ale dudel. Nie dla mnie sen. Dzisiaj na miasto idę. Ziomek na imię ma Mickey Mouse, a poznałam tego świrusa w klubie. On... Gramy, słuchajcie, w paranoję.
Można pokazywać siebie?
Nie można.
Ale w ogóle tak jakby też, też nie bierzcie pod uwagę relacji swoich.
Dobra, słuchajcie, mamy drugi dzień, tylko się szykujemy i idziemy pływać. I jeśli będziecie kiedyś jechali na surfing i
Albo zakładać piankę po prostu.
Albo będziecie zakładali piankę po prostu. To słuchajcie, to, to jest po prostu lifehack, serio.
Torba na nogę.
Torba na nogę, torba z nogą do nogawy i patrzcie to, jak to smooth idzie. A wy nawet nie wiecie, jak ciężko jest naciągnąć pianę na gołą skórę.
No i to jeszcze te pianki.
Szczególnie jak piana jest już po jednym dniu pływania i jest trochę mokra.
Lekko wilgotna, no.
A tu cyk, cyk, pyk, tylko tu się chwilę trzeba pomęczyć.
Tak.
Zobaczcie, przyszliśmy na plażę.
I obczajcie, jak jest dzisiaj przerąbanie ciężko. To jest mega niebezpieczne, dlatego będziemy pływać bliżej, bo tam jest strasznie wzburzona woda. I co? I życzę nam powodzenia.
Ja tylko żałuję, że nie jestem crossem, bo bym tam śmigał tak zajebiście, że wow.
Jesteśmy już po i mi się dzisiaj podobało bardzo, naprawdę. Pomimo tego, że warunki były mega średnie, to mi się podobało bardzo. Jestem mega szczęśliwa. Słuchajcie, witajcie w trzecim dniu. Dzisiaj przyszliśmy w samą porę i się mega cieszę, bo wy, że tak powiem, wyprzedały się wszystkie deski. I już się bałam, że nie będziemy mieli żadnej, ale pan nam znalazł ostatnie dwie.
Wykombinował coś tam, no.
Coś wykombinował, bo tu dzisiaj duży popyt, ładne fale, także mega się cieszymy, bo będziemy próbowali łapać zielone.
Piękne zielone, oby się tam jakieś były.
Zadowolony z pogody?
Za line-up płyniesz od razu, za line-up i jazda.
Zadowolony z pogody?
Tak, bardzo.
No.
Ja tutaj już jestem tam, sorry.
Słuchajcie, w końcu mam nagraną e, taką zieloną falę, małą, bo małą, nie jakoś ogromną, ale nigdy się mi nie udawało, żeby ktoś to nagrał i tak dalej. To jest taka pierwsza chyba, że tak fajnie poleciałam, także mega się cieszę, wstawię wam tutaj zaraz filmik.
Teczkę.
Teczkę.
A miku, michu, fiku, miku i zrobił wteczkę siku. Słuchajcie, wynajęliśmy furę, całkiem ładna w ogóle, no całkiem spoko, patrzcie, yeah! Wynajęliśmy.
I jedziemy na wycieczkę wszyscy i idziemy teraz na hajka.
Waszym szoferem to dzisiaj będzie mister Tadeusz Jasiński, polecam się.
Jest darmowy, także jeszcze lepiej.
<laughs> I z możliwością e, translatowania całego języka na tak, na hiszpański generalnie to jest pięćdziesiąt procent takiego translatora, no tak. Tro, más o menos, un poquito, un poquito.
Chłopakom się nie chce, także ja idę sama na hajka.
Ja mam bolącą nogę.
A ja muszę się zaopiekować po prostu kaleką, a jestem kierowcą, no.
Także ja dojeżdżam właśnie do ekipy, która też się zdecydowała iść na hajka i ja będę szła z nimi, a oni wjeżdżają na samą górę samochodem. Idziemy sobie wszyscy. Mega się cieszę, ale myślałam, że będziemy się wspinać dwie i pół godziny, będziemy się wspinać trzydzieści minut, także... Ale jest tu pięknie.
Lecimy. Siemaneczko.
Jak energia?
Kurwa jest... Ale widać przynajmniej cel.
Tak. Za najodważniejsza z nas wszystkich.
Ja chcę tam wejść.
To jest mniejsze niż myślałam. Ale nie. W sensie idzie.
Ostrożnie, ostrożnie.
Jezus,
Oj, ty też ostrożnie. Przewrót w przód.
No fajnie, ale wyglądało mniej spektakularnie.
Ale ujebany, to jest mniej glamorous.
Ktoś chciał zapalić?
Zrobiło się mega, mega zimno i my już wracamy.
Trzymam wasze życie w moich rękach.
Ale widoki są niesamowite, ale faktycznie stresujące. Dojechaliśmy do Las Palomas, idziemy na takie wydmy piaskowe, gdzie jest bardzo ładnie i bardzo fajnie. Te wydmy robią największe wow tak naprawdę. Czy wy to widzicie?
O, wratuję!
O, ja... Słuchajcie, myślę, że na tym można by było zakończyć tego vloga z wyjazdu, ale słuchajcie, powiem wam, że prawie mało co, w sensie ja już się stresowałam, że nie zdążymy, bo ja teraz jadę na pewną współprackę do Hamburga od razu tutaj z Gran Canarii i chciałam sobie jeszcze włosy zrobić i wyglądam jak jakaś wariatka, ale tak, mam nadzieję, że vlog wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!